Się działo, no tak.
Nikt nie wie, o co biega Gumball.
O, +1!
+1.
Nie wiem.
<laughs> No, o co chodzi? Nie wiem. <laughs> A ja
Hamlet dla upośledzonych.
どうしたんだ？
A jebać, cyberpunka.
Bardzo dobrze. Kolejne schody znajdują się po przeciwnej.
Pompeje 2. Jezu, połowa mojego monstera wylana.
Może będzie się to opłacało?
Ty, flesznę może, to jest dobry pomysł, żebym ja flesznął. O nie!
Dzień dobry panu. Nie zaczyna. Znasz?
Spierdalaj!
Nie no, na Halloween.
Bro, stąd wiesz, obsrana skała, kurwa! <laughs> O jest, o ja! O chuja!
Co jest?
O chuj.
A jestem rasistą, ma ktoś ten czarny kamień?
Nie!
Ała.
Czyli on to ma hak.
O! Gdzie on jest? O!
O, nara.
Siema, Igor.
Siema.
Czekaj, co?
Impostor za mną.
O, shit man.
Nie, chłop mnie goni, bo gra Meksykaninem, rasista. Ty go zabiłeś, tego ziora?
Ja jeszcze zdechłem na końcu, oczywiście, bo nikogo innego nie mogłem zabić.
Przynajmniej.
Cześć, guys.
Co mi się stanęło?
Ja samego
Zły piesek.
Nie wiem, help, Dawida, nie wiem, ratujcie się!
Dobra, Blitzcrank, zacznijmy od nowa. Siema, jestem Jean.
Podoba mi się teraz, że... <laughs> Właśnie. Podoba mi się to podoba teraz.
Gówno słyszę, bo to...
Wypierdalaj!
Czy jak ktoś napisze S, to naprawdę wywalę ten monitor, okej.
<laughs> Monitor leci.
Wiesz, Patryk, co mi robić?
Loada. Co?
Temat.
M1 Max ma zajebistą funkcjonalność. Na dole ma taki dziwny port, o którym jeszcze nie mówiliśmy, dzięki któremu możemy połączyć dwa M1 i zrobić dwa procesory w jednym.
W sumie jest M2.
Bierzemy w jego, Patryk, dawaj.
Ej, Benio, trzeba wziąć, zrobić kontrę. Kurwa.
To nie można.
Zaraz
Żeby ci stary wyruchało bez masła!
No ty kurwo! Kość kurwa! Masz pierdol taki, że kurwa cię matka nie pozna, szmato jebana.
Nie! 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 Ma.
Ty rodzisz?
Tak w ogóle z ciekawości, że planujemy chcieć.
Ej, nie tam, bo tam zginiesz, wiesz?
O,
Powiem ci tak, pamiętasz, jak wyglądał interfejs użytkownika na początku?
Ja wiem, jak wygląda. No,
nie spoileruj, chuju.
Q, teraz Q, Q, zium! BUM, dobrze!
Jej umiejętność to marudzenie, ciekawe.
No, skopiowałam.
O!
A few moments later.
Śmierdząco.
Gdzie? Jak się na dół schodzi?
O, ty gnoju. <laughs> Znowu?
Ale tu radio jest grane? O, trzeba nie jak lata. Zobaczymy, jak te prawo jazdy zdałeś. No ci powiem chujowo.
Wow, wow.
Smoka, taki dobry plan był.
Aha, jakim cudem też mi to ogłosiło?
Jeśli będziesz miała działające auto, to no, fajnie będzie. Jeśli tak.
Hello, Jurku Biedra wirus.
O.
Ty, bo oni już tu weszli.
Tak.
No, drony są.
Za tobą był Benio, pod tobą podjechał.
A drony, dobra. Wow, kto tu do mnie strzela?
Co jest? W jaki sposób?
Co jest?
Frajer jebany! Nie będzie na szorcie.
Full service.
No kurwa debil.
Ty, no nie, trochę. Nie.
Pluj jej na mordę.
Bania, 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 bania. Ron, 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 ron.
Spike leży w strefie odrodzenia atakujących.
Po lewej będzie ktoś po dwa. Gołębia tam, pobity gary.
Jest 105. Nie zdążę, nice.
Ale ulta puściła. Tu jeszcze mu napluł tym w twarz, tak kamela.
Chodź na tego walla.
Mhm.
Obrazisz się, jak będę za to
Nie słyszę nic po Beniu.
Nagrywasz, nagrywasz, nagrywasz.
Ale wjechała!
No ty kurwa!
Na start rzucić kapustę? Uhuhu.
Oślepienie.
Dzięki, Ben! Wszyscy znający ten tekst.
Bo ja słyszałem, że masz ciekawą teorię.
Co?
Polish jet? Polish Sage?
Polish power.
Nie?
Take the nuke, incoming.
O wiele gorsze. A jak tam?
Jakubie, zrób mi loada.
Chociaż nie, ty nie robisz kawałów jak Benia, to nieważne.
Do something for me. Close your eyes. Close your eyes. Trust me. Try to imagine something that doesn't exist, something you've never seen. Now concentrate on how it makes you feel and let your hand drift across the canvas. Oh my God.
Emotional damage.